Marinka nienawidziła wszystkich. Nienawidziła zła, nawet z furią. Szczególnie Marinka nienawidziła matki. I dziewczyna miała swoje najskrytsze marzenie. Dorosnąć i na pewno ją odnaleźć. Odnaleźć wcale nie po to, by rzucić się jej na szyję i krzyczeć: cześć, kochana. W swoich myślach dorosła już Marinka długo obserwowała matkę i, znalazłszy jej słabość, mściła się. Brutalnie, okrutnie i bardzo boleśnie. Mściła się za wszystkie te lata, gdy mamuśka żyła w dobrobycie, oddając swoją córeczkę państwu. Jakoś dziewczyna była pewna, że matka właśnie tak żyje. Odkąd Marinka sięgała pamięcią, zawsze była w domu dziecka. Oznacza to, że przywieziono ją prosto z porodówki. Czy to nie powód, by nienawidzić mamuśki? I dziewczyna nienawidziła jej, a także cały biały świat dodatkowo. Nienawidziła wychowanków domu dziecka, wychowawców, a nawet krewnych odwiedzających dzieci. Ich nienawidziła szczególnie. W końcu nikt jej, Marinki, nie odwiedzał. Dlatego też Marinka okładała śmiertelnym ciosem szczęśliwców wracających z prezentami. I było jej to obojętne, czy to chłopiec, czy dziewczyna. Oczywiście była karana. Zamykano ją w izolatce, odbierano słodycze, przenoszono z domu dziecka do domu dziecka. Tylko to wszystko na nic. Mała szczurzyca wypowiedziała wojnę całemu światu i nikomu nie dawała taryfy ulgowej. A w wieku czternastu lat stało się cud. Marinka nagle przestała się bić. Prawda, bynajmniej nie dlatego, że wszystkich pokochała, a raczej na odwrót. Przestraszyła otoczenie do reszty. Teraz Marins śmiertelnie się nudziło, coraz częściej uciekała ona do swojego skrytego kącika na terenie ośrodka i poddawała się tam marzeniom o miejscu. Siedziała na niewielkim stołeczku, który tu dawno temu przyniósł, i intensywnie rozmyślała, wpatrując się w jeden punkt. Bardzo często przychodziło jej tak myśleć. I oto pewnego dnia jej rozmyślania przerwała dziwna melodia. Marinka nasłuchiwała. Bardzo lubiła piękną muzykę, a ta melodia była bardzo piękna i jakaś smutna. A przede wszystkim zupełnie niezrozumiałe było, na czym jest grana. Dziewczynka nawet odważyła się spojrzeć. Wyskoczywszy ze swojej kryjówki, niepewnie poszła w kierunku dźwięków muzyki i niemal wpadła na plecy siedzącego na odwróconym wiadrze mężczyzny. Oczywiście, rozpoznała go. To był przecież woźny, wujek Anatol. Ale kto by pomyślał, że on tak cudownie gra. Marinka zamarła, nasłuchując. A mężczyzna nagle przestał grać i zapytał, nie odwracając się. Chcesz, nauczę. Dawno zauważył tę dziewczynkę w zaroślach B Z U, tylko nie chciał jej niepokoić, a tu sama się podkradła. Marinka aż zaparło dech z zachwytu, ale oczywiście chciała. Tylko czy jej się uda? I tak się poznali. Woźnego zwano Anatolijem Pietrowiczem.
Mieszkał tu na terenie, w małym domku i po sprzątaniu podwórka często grywał na starożytnej fujarze i Marinka zaczęła przychodzić do niego codziennie. Na początku on po prostu pokazywał jej, jak grać, a gdy u niej zaczęło to wychodzić, podarował jej swoją fujarkę. Okazało się, że sam je wyrzeźbia. Takie zabawne, a jednocześnie piękne. To właśnie po tym prezencie się zaprzyjaźnili. I często rozmawiali po przyjacielsku. Wujku Telu, a co ty tu robisz? Przecież nie jesteś stary. Czy nie masz też rodziny? Zapytała kiedyś Marinka. A mężczyzna gorzko się uśmiechnął. Zaczął opowiadać, jak dziesięć lat temu pochował żonę. Jak myślał, że i sam odejdzie z nią. Tylko dla syna pozostał przy życiu. Ale syn dorastał, przyprowadził do domu synową. Lena była dobra, ale strasznie chciwa. A niedawno syn zginął w wypadku, z pogrzebu Lena Anatolija Pietrowicza wyrzuciła. W czterdziesty dzień akurat Lena poprosiła Anatolija Pietrowicza, by wyprowadził się. Mieszkanie od dawna było na syna przepisane. Teraz Lena była jego pełnoprawną właścicielką. Woźny, praca całkiem dobra, bo i mieszkanie zapewnione. Marinka aż zacisnęła piąstki ze złości. Wujku Telu, trzeba się przecież bronić. A mężczyzna lekko uśmiechnął się kącikami ustęp, po co, Marysiu? Nic mnie tu na tym świecie nie trzyma. Muszę tylko dożyć przydzielonych mi lat. Chcę być ze swoimi, a tu niczego mi nie potrzeba. I u dziewczynki pojawiło się nowe marzenie. Teraz chciała pomścić synową Anatolija Pietrowicza nawet bardziej niż własną matkę. A woźny, gdy dowiedział się o jej myślach, przeraził się, jak można w sobie tyle nienawiści kumulować. Jak ona z tym żyje, biedaczka. Zaczął częściej rozmawiać z tą dziewczynką i kontakt z Anatolijem Pietrowiczem przyniósł owoce. Marinka zaczęła się otwierać, przestała czesać się na chłopca, coraz częściej pojawiała się u niego w sukienkach, a kiedyś odbyła się między nimi szczera rozmowa. Mężczyzna zapytał Marinę o jej plany po ukończeniu szkoły. Bo przecież został już tylko rok, a dziewczyna rozłożyła ręce. Nawet jej do głowy nie przyszło zastanawiać się nad przyszłością, wszystkie myśli zaprzątały jej plany zemsty. Anatolij Pietrowicz wtedy nawet serdecznie się roześmiał. Żeby się zemścić, najpierw musisz znaleźć matkę, a to czas, z czego będziesz żyć. Marinka nawet uciekła od woźnego obrażona i nie przychodziła przez tydzień. Myśli, że chciał się z niej naśmiewać, ale potem pojawiła się jak gdyby nigdy nic. Wujku Telu, pójdę uczyć się na budowlańca, bardzo chcę budować piękne domy, oznajmiła. Cały ostatni rok poświęcili na przygotowanie do szkoły budowlanej, jest taka w sąsiednim mieście.
Na studia Marinka nie miałaby środków, może kiedyś w dorosłym życiu nadrobi. A w ostatni dzień przed ukończeniem szkoły Marinka długo siedziała z woźnym na ich ulubionym miejscu. Wujku Telu, jak się wyuczę, na pewno do was przyjadę, płakała, przytulając się do mężczyzny, a on gładził ją po głowie jak małą, przestań, chodźmy na ugodę, najpierw mocno staniesz na nogach, a potem pomkniesz do starego. Przecież ja nigdzie się nie wybieram, pozwól, że cię pobłogosławię. Szeroko przeżegnał dziewczynkę i odepchnął ją od siebie. Idź z Bogiem, strzeż swojej piszczałki. Minęło piętnaście lat. Wszystko ułożyło się Marinince. Skończyła naukę. Zaocznie ukończyła studia, wyszła za mąż, ale szybko się rozwiodła. Charakteru Mariny mąż nie zdołał złamać. Teraz sama wychowuje pięcioletnią córeczkę Daszenkę. Pracuje w dużej firmie budowlanej, zajmuje wysokie stanowisko. I już nie Marinka, a Marina Nikołajewna. Tylko co kobieta mocno stanęła na nogach, postanowiła spełnić dziecięce marzenie. Zgłosiła poszukiwania mamy i efekt nie kazał na siebie długo czekać. Okazało się, że jej matka była samotną kobietą, o ciąży dowiedziała się jednocześnie z wiadomością o chorobie nowotworowej. Lekarze odradzali, przekonywali, że poród nie da jej szansy na wyzdrowienie. A ona się zdecydowała. Zachowała małe życie, szkoda tylko, że własnym kosztem. Teraz mama ma na cmentarzu piękny grób z marmurowym aniołem. Pozostaje jeszcze odnaleźć wujka Tołę. Marina już taka próbę podjęła. Osiem lat temu przyjechała do rodzinnego domu dziecka. Tylko wszystko się tam zmieniło. Personel się wymienił. O starym dyrektorze nie ma wieści. Kto pamięta o woźnym? Zaginął bez śladu. I Marina całą uwagę przeniosła na córeczkę, jakby z nią zniknęła, już jakie to sznurki z niej Daszka plecie. Gdzie się podziała ta żelazna guziczka, o którą wielu połamało zęby? Kobieta stała się najczulszą mamą. Po przyjeździe do rodzinnego miasta kupiła przestronny apartament niedaleko miejskiego parku. Dziewczynka musi oddychać tlenem, a nie zanieczyszczonym powietrzem. Kiedy tylko mama miała chwilę wolnego, Daszka ciągnęła ją właśnie do tego parku. Tam jest tak wesoło, jest jezioro z kaczkami, różne atrakcje, a nawet oswojone wiewiórki, można je karmić z ręki. A poza tym Daszka nakręcała mamę na poczęstunki dla parkowych mieszkańców. To potrzebowała dziesięciu bochenków dla kaczek, to kilogram orzechów cedrowych dla wiewiórek, a dziś poprosiła o kupienie kawałka gotowanej kiełbasy. Marina aż brwi uniosła wysoko ze zdziwienia, a córka spokojnie wyjaśniła, że to dla biednego bezdomnego, który mieszka w szałasie nad stawem i z nim tak wesoło.
Dlaczego człowieka nie poczęstować? Marina nie miała nic przeciwko nakarmieniu marginalsa. Ale bardzo nie chciała, żeby Daszka się z nim zaprzyjaźniała, nawet jeśli to zabawne i wesołe. Ale widząc na ławce nad stawem otoczonego przez dzieci zaniedbanego dziadka, trochę się uspokoiła. Jeśli inni rodzice pozwalają na taką przyjaźń, to nie ma się czego obawiać. Kobieta zajęła wygodne miejsce do obserwacji i wręczyła Dasze kiełbasę. A dlaczego ten starzec prosi o jedzenie dzieci? Zapytała mimochodem. Daszka nawet się oburzyła. On nic nie prosi, wstydzi się, a nawet jak przynosi, to nie zawsze bierze, ale on zna tyle bajek i wierszy, chce mu sprawić przyjemność. Marina pomachała w stronę uciekającej Daszki. Jej córeczki postanowiły obdarować dobrodziejstwem cały świat. Co z tym można zrobić? A wieczorem, gdy zmęczona dziewczynka odosobniła się w swoim pokoju, Marina położyła się na kanapie z książką. I nagle podskoczyła, jakby ukąszona, nie doczytawszy nawet interesującego rozdziału. Z pokoju córki dobiegała aż nazbyt znajoma, smutna melodia. Daszka nawet się przestraszyła, gdy blada jak ściana mama pojawiła się w jej drzwiach. Mamusiu, obudziłam cię. Marina zaprzeczyła ruchem głowy, jakby zaczarowana patrząc na drewnianą fujarkę. Skąd to masz? Zapytała nagle ochrypłym głosem. Daszka westchnęła smutno. Dał jej dziadek. Tylko melodia jakoś mi nie wychodzi. I Marina powoli wzięła instrument z rąk córki. Jakby we śnie podniosła fujarę do ustęp. Z niej popłynął smutek i czułość baśniowej melodii. Zaczarowana Daszka aż otworzyła usta. Mamusiu, nie wiedziałam, że tak umiesz. A Marina, ocierając łzy, pobiegła już do cennej szkatułki na stoliku, tam, gdzie przechowywana była siostra córkowej fujarki. Dokładnie taka sama, trochę zabawna i niezwykle piękna. A potem gorączkowo szykowały się do parku. Już było ciemno, a musiały odnaleźć schronisko starca. Wszyscy wiedzą, że mieszka nad jeziorem, tylko nikt nie widział jego szałasu. Ale od razu go znaleźli. Daszka złożyła dłonie w trąbkę i głośno zawołała dziadku. I natychmiast z krzaków wychyliła się kudłata głowa. Maleńka, co ty tu robisz tak późno? Przysiadł się do dziewczynki. A Marina, otrzepując ze swojego policzka spływającą łzę, przemówiła cicho. Anatol Pietrewicz, dzień dobry. Starzec drgnął, jakby uderzony, i powoli uniósł głowę na kobietę. A potem zaczął nerwowo wstawać. Marinka. Marinka. Tego nie może być. Mruży oczy, wpatrując się w jej twarz, a kobieta porywczo go objęła. Wszystko może być, powiedziała wzburzona. Ale dość już tej wilgoci. Chodźmy szybko do domu. Mężczyzna próbował się uwolnić. Dokąd? Ale Marina mocno trzymała go za ramiona. Do domu. Do domu, drogi wujaszku Telu.
Bez pana moje życie B Y się nie ułożyło. Więc mój dom, odtąd i pana dom też. Całą drogę do domu Pietrewicz wciągał nosem i ukradkiem ocierał łzy. Przecież to radość, ale skąd one się biorą, te przeklęte? I dziękuję Marins, że trzyma go mocno pod rękę. Taka słabość mnie najechała. Gdyby nie ta dziewczynka, dawno bym upadł. Ale mimo niedyspozycji w duszy starca rozkwitała wiosenna radość. Tańczyły kolorowe motyle, a z jego drewnianej fujarki płynęła najczulsza melodia. Po raz pierwszy od wielu lat teraz był pewien, że nie jest sam. I na pewno nie umrze nikomu niepotrzebny.